Wjechać.
No z tym rozpędem będzie problem.
To z Szaten, Daro, Daro, zróbcie miejsce Zrielowi, żeby mógł wjechać na rozpędzie.
Naprawcie Korwina.
Tak, tak.
Po prawej stronie.
Schowacie, schowajcie się tymi sandkami naprawczymi.
Ej, uwierzycie w to, że gościu mnie zestrzelił?
Brakuje mi dalej.
Te cztery masz. Leży, leży.
O, o, o.
Daro, Daro, nie cofaj, bo minę masz za sobą.
Okej.
Nie, brakuje mi rozpędu. A oni nie mogą cofnąć, bo mam miny.
Dobra. Już zdejmuję, zdejmowane.
Nie, nie
Dobra.
Mm.
Czyli trzeba to zrobić po prostu starym, dobrym y, sposobem. Trzeba przejechać po, drugą, po drugiej stronie budynku i tam y, rozpęd wziąć z samego dołu. Najpierw zróbcie to pojedynczo, czyli najpierw na przykład Korwin, bo widzę, że już jedzie, potem Czerniu, na końcu te naprawcze.
Lightning, Sandek i Magrider wyjeżdżają, jadą.
Lightning.
Eee, Szaten, rozłożysz się tutaj po prostu gdzieś w okolicy?
Mhm.
Nie przeżyjemy.
Na chwilę. Lightning jest, Lightning jest na naprawczym
Nie ma, nie ma.
Te czwórki masz, uważaj.
Działko wieżyczka jest zepsuta.
Zaraz dojadę na drugim sandkiem.
Dobra, sandki z blachami dwa już przyjechały.
Kosa S.
Korwin, cofaj, cofaj.
Dobra, mamy już dwa sandki z blachami. Naprawcie się tutaj z, za tym punktem i z, zabetonujcie im wjazd. E, sandki naprawcze. Widzieliście, jak tu wjechały te?
Nie, bo ginęliśmy.
Rozwalona są.
Aha, rozwalono. E, dobra, szatan, musisz to zrobić szybko, ja cię będę naprawiał tyle, co mogę.
Kurwa.
No, i mamy sandka naprawczego i dwa sandki z, z tymi. Jak tam... Jak tam nasze lotnictwo? Dajecie radę?
Nie ma mowy, chłopie, tutaj co to od razu mam lotą dwa razy gdzieś.
Tak. No dobra, no to sorry. To jednak nie da rady. E, mają sandka na
E, mają w lewej wieży.
Tak, podjedźcie, wiedźcie tę górkę tak z, z sandkiem z blachami, żeby ich rozpieprzać po prostu.
Pod nami light jest. Zaraz będzie z C cztery startował.
Nie przejadę tam po drugą stronę i tak chyba mają sundka.
Ale Korwin dał radę. <laughs>
Dużo piechoty na termo.
No.
Czy ja mam za nim jechać? Okej.
Nie, nie, nie.
No jedź,
nie,
jedź, jedź.
Tak mają sundka w wieży.
Nie zostawiaj ich.
Balans.
Nie zostawiaj ich.
Te czwórki mamy czerniu.
Może ja tam pojadę. Aha, już ich nie ma.
Gdzie?
Następne te czwórki.
Mm, lotnictwo wykoszone mają za dużo flotek.
Max.
Skyguardy, Max i
Dobra, cofnij się Kerwin z tym sandkiem.
Wyjebało planetside.
Ale już.
Gdzie?
Dym jest, nie widać. A ten tutaj, dobra.
Planetside mi wywaliło.
Spoko, zrobię się ponownie.
Ja nie mam amunicji już.
Oj, trochę chaotycznie wychodzi.
Tu jest falang, ze.
Ale dobra, nie jest źle.
Tam uważajcie, tam na wieży była piechota.
Rider.
Dobra, wygramy tą placówkę. Trzeba było po prostu od razu takim chamską masą sądków przyjechać i rozwalić ich.
Trzeba ten wywal tego randoma. Dziękuję.
Proszę.
Dobra, czy mamy obronę na moście? Nie, raczej nie mamy. Dobra.
No chyba nawet nie jest potrzebne.
No, jak tutaj raz przyjechaliśmy sądkami, to oni się zniechęcili.
Ufo, nie kręć mi się tu, bo będzie źle.
Dobra, kasuję wszystkie waypointy, bo są niepotrzebne.
Ja umiem biegać.
E, co do tych lotników, sorry, że was w sumie mało to było jednak dla was korzystne. Włączę was z powrotem do składów.
dziewięć amunicji.
Dobra. Eee, kto może, kto może. Eee, Daro, Daro? Weź, weź gala na warpie i to samo chciałem od Janka.
No to?
Dwa gale na warpie.
Nie ma ammo.
No to Sundek, Sundek, cofnij trochę.
Niestety.
Albo idź do przodu, nie wiem.
Nie, on się będzie cofał.
Tymi galami od razu le lećcie, moi drodzy, w stronę Plutonowego.
Coś widzicie? Nic. Aha.
Czołg, on się będzie cofał.
I wzięte.
Dobra.
Szatan gdzieś tu jechał.
Yeah.
Jaki crash.